Wow! Co jest? Co jest? Co się stało? Prawa fizyki przeskoczyliśmy, widzowie. Co jest? Jak to stoi? Wislaudy, widzowie! <laughs> Co jest z tym? Przecież to się o nic nie trzyma. Jedynie worek o ścianę. O ścianę trochę. No dobra. <laughs> Lecimy dalej. Pokczam Wislaudy, widzowie! Dobra, przyciszę wam to może. Trochę za głośno. Teraz za cicho jest znowu. Ej no. Co to tak odlatuje? Ej, nie odlatywało tak. Dobra, high kick. Jazda. <clears throat> Wow! Elo. Muszę ochłonąć. Wow. Wislaudy, widzowie! Ale się zmęczyłem. Muszę usiąść. Dobra, zaraz kontynuujemy trening. Chwila przerwy.
Round two. Fight!
Widzowie, pokczampy! Ale cicho.
Na drutach, kurwa, gdy robili cię na drutach, kurwa. Na drutach, kurwa, gdy robili cię na drutach.
Lecimy, widzowie, Wislaudy!
Tańczę jak małpa, kiedy gramy koncert, ej, ej. Tańczę przed lustrem i podniecam twoją siostrę. Ostro ciągnie ciebie melanż, jesteś ujebany.
Kamilos 1234500 siema David, mógłbyś dla mnie świecę zrobić 11 zł i 40 groszy.
Świeca! Pokczampy, widzowie! Ej! Widzowie, mikrofon mi w oko wleciał podczas spadania. Tak o! Zdjęły się słuchawki i tak. Mam czerwone oko?
Nie widzę.
Bartki rączki siema jeba CD też matę z Bolkowa oraz Barta podajnika, który jest jebanym wiesniakiem oraz Antę cipę jebana wypalibym im ich jebane oczy goracymi węglami.
Nie, ja nie popieram nienawiści. A i tu piszę.
Jeba z disa.
Nie popieram.
We pozdrow chłopaków z Bolkowa 2 zł i 72 grosze.
Pozdrawiam chłopaków z Bolkowa. Tu jest napis I sorry Twitch Administration. I sorry for Twitch Administration. Please unban me.
Julka fanka Dejvida David koleżko miły pozdrowisz Julkę i Oliwkę 2 zł i 85 groszy.
Pozdrawiam Julkę i Oliwkę. Pozdrawiam. High kick! Wow! Ale muzyka, widzowie, pokczam! Co jest? <laughs> Dobra, stop, stop. <sighs> Moja konstrukcja przy tym high kicku pękła. Widzicie to? Tu? <laughs> Tu taśma jest na pół przedziurawiona tu. Pękła konstrukcja, no jak to się jest możliwe? Testowałem przed streamami dwa razy. I pękł silver tape. I co ja mam teraz robić? Mam to jakoś połączyć? To pęknie na pewno, szybciej 5 razy. Mi to zawsze mąka w oczy. I co ja mam teraz robić? Jak to będzie odlatywać? Dobra, to walę high kicka z całej siły w takim razie. Jazda! O, urwało się. Jeszcze na więcej części. Pokczam.
Ej, teraz skaczesz jak małpa, mam dresik królika Bugsa, teraz to dopiero będzie jazda.